Cześć. Trochę mnie nie było i trochę pewnie nie będzie, bo taka sytuacja jest, a nie inna, że wiele innej pracy mam w firmie i w ogóle, i w ogóle. I miałem czy pokazać Wam, jak czyszczę te zawory ssące, ale sytuacja się troszeczkę zmieniła, bo tutaj miałem problem z tym, z zamkniętymi zaworami ssącymi z jednej strony, że silnik Valvotronika je zamknął na amen i nie można przeprowadzić procedury przeuczenia wznosu skoku tych zaworów. No to musiałem to zdiagnozować po prostu, co jest grane. I zrobiłem tak. Zrobiłem tak jak, no, zamieniłem silniki od Valvotronika z lewej na prawą stronę i na odwrót i dalej mam po jednej stronie problem. Posprawdzałem czujniki położenia wałka ssącego i wydechowego, bo te mogę sprawdzić, a nie mogę sprawdzić czujniczków położenia wałków mimośrodowych, te, które tutaj widać. Ten jest tutaj na dwie śrubki jest przykręcona taka, to jest uszczelniacz, który przez pokrywę zaworów ten czujnik przeprowadza. No tu tą kość mam rozebraną, bo patrzyłem na te przewody, bo akurat na tej stronie jest problem. Miałem Wam pokazać, tak jak już wcześniej mówiłem o czyszczeniu tych zaworów ssących, ale nie wiem, czy razem z pokrywami zaworów nie poleci listwa wtryskowa. Wtryski paliwa pójdą do myjki ultradźwiękowej, jak już tyle jest narozbierane. Wszystkie o-ringi, wszystkie jakieś tam duperele i inne rzeczy, uszczelki pod kolektor ssący, pod pokrywy zaworów mam z BMW. I wtedy jak część tego dolotu już zdemontuję i listwę wtryskową, to będę miał tylko kilka centymetrów tam, tak w zasadzie sięgnąć do zaworów ssących i chyba wtedy je poczyszczę, nie? Z Valvotronikiem, no to dobra, to już nie będę się rozgadywał, zostawię to właśnie na ten filmik, który tam mówiłem, że zrobię o tym Valvotroniku, to go zrobię i wtedy się tam jakoś rozgadam. O, będę zrzucał pokrywy zaworów. Macie ochotę, to popatrzcie. Dzięki, hej. A wtrącę się jeszcze. Na koniec jest już zdjęta pokrywa zaworów i dosyć fajnie tam to wszystko wygląda, więc jak możesz obejrzeć do końca. Jeżeli macie jakieś pytania o tym silniku, ogólnie o V12, czy coś tam potrzeba komuś coś wiedzieć, także zapraszam też do komentowania. Pozdrawiam. Dobra, najlepsza informacja tego dnia jest taka, no żeby pokrywę ściągnąć, no to trzeba wymontować pompę paliwa, żeby pokrywę ściągnąć. I teraz zobaczcie, 03, 12, 17 rok pompy były wymieniane. Auto 130 tysięcy przejechane, już miało pompę wymieniane w 17, no powiedzmy w 18 roku, bo ta pompa jest datą produkcji, więc w 18 roku była wymieniana.
I co teraz? No teraz auto stoi od 3 lat. Od 3 lat jest nieużywane, no to ileż on mógł przez 2 lata, czy rok czasu, czy półtora roku czasu przejechać. No to jest świetna informacja, bo to jest jedna z najdroższych rzeczy, które się psują dosyć notorycznie w tych samochodach. Zawijamy wstecz na bok, super. No dobra, chwila prawdy, bo już tak podwadziłem pokrywę, ściągamy ją, bo nie zauważyłem, że mi się rozładowała wcześniej bateria. Zdejmiemy, zobaczymy, jak to wygląda pod spodem, nie? Kurde, to zdjąć. Kurde, no. Ciasno. Dobra, jest nasza. O, szmatki, aha. No, na pierwszy rzut oka wygląda to dobrze. Kurde. Ty, wygląda to naprawdę nieźle. 130 tysięcy przejechanej. Ja pierdzielę, ale ładne. Zobaczcie, może mi się to uda. Kurde. O, może teraz widać bez tej lampki. Zobaczcie, jak to wygląda. O, tubki mogę powyciągać. Na razie tutaj. O! Wyjdzie. Wychodź. Zobaczcie, jak to wygląda. No wygląda wszystko jak nowe. Jest tylko olej na tym. Tak. No i też jest musiał być olej zmieniany, bo zobaczcie. To jest tylko, o, żeby było widać. Jest normalnie tłuste, a jakie czyściutkie wszystko. Wałeczek.
No nie ma nic, tylko jest odbite od rolek. Wyślizgany jest od rolek, ale o, tam będzie widać, patrzcie, jaki czysty silnik. Ktoś naprawdę dbał o ten motor. Bardzo ładny. Bardzo ładny silniczek. I cieszy mnie to bardzo. Aha, dobra, zobaczymy może jeszcze napęd pompy paliwa, jak wygląda. Jak wyjdzie. Tu jest napęd pompy paliwa, jest taki tłoczek i on jest napędzany z wałka rozrządu. Tam pod spodem widać, zaraz sobie to obejrzę jeszcze pod latarką, ale widzę, że no nie, on jest piękny. Zobaczymy tutaj. A to jest tłoczek i najlepiej zużycie widać, czy tutaj jest jakieś wyżłobienie, czy coś. Nie, zobaczcie, tu jest normalnie, jest jak nowe. Jest normalnie jak nowe, nie ma śladu w ogóle, żadnego nie ma. Niewyczuwalny jest pod dłonią jakikolwiek próg od wałka rozrządu. Nic, kompletnie nic. Włożymy go w swoje miejsce. No i teraz tak, moi mili, powiedzcie mi, bo drugiej pokrywy jeszcze nie zrzucałem. Jak już pokazywałem tam chyba na wcześniejszym filmiku, pompy paliwa są, można powiedzieć, że nowe. Miałem wyciągać wtryski do mycia, do myjeczki ultradźwiękowej miałem je wrzucić. <coughs> Przepraszam. Miałem zrobić taki duży serwis, wyciągnąć te wtryski, wrzucić do tego, uszczelki pod obydwoma pokrywami zaworów wymienić, jakieś inne rzeczy porobić. Tamten czujnik wałka mimośrodowego, który na końcu jest, muszę wymienić, bo on jest popsuty i dlatego Valvotronic mi nie ustawia zaworów ssących. Czy jest sens rozbierać teraz drugą stronę, jak jest sucha? Nic tam się nie dzieje. Tu naprawdę jest sporo rozbierania i sporo roboty, żeby to rozebrać. Czy nie ruszać tego na razie? No nie mam pojęcia, może samą uszczelkę pod pokrywą zaworów wymienić? No może tak zrobię, no zobaczymy. Ale może wy mi coś podpowiecie, nie? No i teraz tak, no wiadomo, zawory ssące do czyszczenia to też pokażę. Czy jest sens wyciągać te wtryski przy przebiegu 130 tysięcy, jak pod pokrywą zaworów wygląda to wszystko nowe, jak normalnie wygląda to jak nowe, no. <clears throat> Zaszokowany jestem. Łańcuch.
Słuchajcie, łańcuch zero luzu. No normalnie zero luzu. Napinacze jeszcze sobie obejrzę, nie włączę teraz lampy. A, może sobie tak. Nie, kamerką muszę tam wjechać. Kamerką sobie tam wjadę, ale na tym napinaczu może będzie widać? Nie wiem, czy widzicie, ale ja widzę, że wygląda, jakby był nowy. Po prostu wygląda, jakby był nowy. No nie zobaczycie tego. Ale napinacz jest jak nowy. Nie dotykam w ogóle rozrządu, nie dotykam napinaczy na 100%. Jeszcze zajrzę do tamtego, nie? Szybko tak. Wpieron roboty jest, żeby dojść do tego momentu. Trzeba wszystkie przewody paliwowe zdemontować, pompę paliwa i tak dalej podemontować, zawory od spalin. Musiałem zdjąć wiskozę, żeby wiązkę porozpinać z tych zaworów od wanosów. No po prostu multum pracy. Multum pracy. I pytanie, zdejmować pokrywę zaworów, wymieniać uszczelkę. To jest jedno, a drugie, czy wyciągać wtryski paliwa i wrzucać do myjki. Patrząc na to, no nie wiem. Powiedzcie mi coś. Dzięki wielkie, pozdrawiam.